Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Shakesa. Wszystko pięknie, ładnie zrobione. Moi mili, jutro będzie taki zajebisty odcinek, bo mówię, taki zajebisty będzie symulatora. Sam się nie mogę doczekać, jaki będzie zajebisty. Ale nie wypiję tej potki. Tu co mam? Wytrzymałość, zręczność. Dzisiaj sobie pójdziemy do lożków. Sobie wypijemy jedną nieśmiertelkę. No to tutaj mam rzeczy dość nawet. Dość nawet. Nie są takie słabe. To mamy, o Jezu, powiadomienie na Facebooku mi przyszło. Ale olewamy to i idziemy do lożku. Jeszcze karczmy całej nie zrobiłem. Zostało mi 30 awanturniczości, ale to zrobię. Dostałem jednego klucza, wtedy od 30 poziomu, jak mi wbił. A mam 37. Przejdźmy do tego. Ale go chyba nie pokonam, ale pomijemy i nie. Na tego nie mam szans. Na tego kamiennego mroczyka. 38 spokojnie i co dostaliśmy? Wytrzymałość, łuk na wytrzymałość, postać, na postać i sprawdzamy, jak to jest. 7, tu ma 7, 7, 0, ten jest, mi się zdaje, że jest lepszy, bo jest 7, 3. Sprzedajmy ten, idziemy znowu do lożków i spróbujemy tego szczurka zjechać, ale szczurkiem nie ma... Jezus, nie mamy problemu ze szczurkiem. Tutaj sobie to sprzedamy, bo jest wciul słabe, nie ma w ogóle żadnego tego. Nietoperzka. Ale nietoperzka jest łatwo zjechać, mam 73, to ma 50 K. Spokojnie go zjadę. Jeszcze na raz i pięknie, pięknie. Właśnie, tutaj miałem na postaci sobie coś porozszerzyć. Mi się zdaje, że tutaj sobie porozszerzamy, tak, a już hajsu nie mam, ja jebę. Tak szybko spróbujemy tego mięsnego golema. Uuu, holy shit! Ale fajną zabaweczkę dostaliśmy. 40 pokonany, już 38 level, 8,73.
79, 70. No ja, to jest troszkę cienkie, ale dobra, jedziemy. Pajączek jest mój. Tak, 4 po 4 wali. Unik, unik. Pomijamy to. O, fuck. Lochy, spróbujemy jeszcze raz. Uuu, on będzie miał. To jest maguś, oczywiście. Nie, nie, nie. Yeah, by. Zręczność 50, ale nie, Jezu, jaka poczta. Zręczność 50, ale lepsze to niż nic. Sprzedajemy to, to zostawiamy, to też zostawimy. Jedziemy do lożków. 10 na 10, to jest 50 level. Ale ja mam, o ja, szans z nim, kompletnie z nim. Ej, spróbujemy z tego, ale damy sobie tą broń co damy. I spróbujemy tego otoż pana zjechać. Uuu, bez problemu. No to spróbujemy jeszcze tego pana zjechać. Uj, tu już słabo. Tutaj lożków. Zrobimy sobie jeszcze tego pana na chwilę. Tym nie da rady, tym nie da rady, tym. To sobie tą broń założymy. To jest 8 słabsza, ale i bije, no i do tego pana. No, dostaliśmy coś lepszego. Zaraz 50 level 44, ale to ma... O yeah, lepsze. O Jezu, jak to bije teraz. To ma ponoć taką wytrzymałość teraz. Ponoć, Jezus, ja mówię ponoć. Oh yeah, przegraliśmy. Spróbujemy jeszcze tego, tą paniczkę. A nie mam szans, Boże drogi. O fuck, ej, wiecie co? Spróbujemy jeszcze to założyć. Więcej wytrzymałości. Dobra. Ojej. Już nie mamy grzybów, dobra. Jeszcze sobie z tą bronią. Oczywiście z tą bronią zaatakujemy sobie kogoś na ręce. Sala chwały. 39, 33. Co on tutaj robi? Nie wiadomo. Wkraczamy. Pomijamy. Ej Boże, ale mi zabrał. No właśnie, nie wiem, co ja na tej pozycji robię. Plus 6. No co ja tu chciałem jeszcze zrobić? Co patrzyłem, 0 grzybków. Tutaj sobie jeszcze rozdamy staciki tutaj może, nie wiem, w siłę i w cios krytyczny. Dobra, nie mam już hajsu. Sala chwały, przejdźmy do gildii. Wziąłem wszystko udział i piszemy.
Nagrywam i pozdrawiam całą gildię. Ta gildia się lekko rozpada, ale dochodzą, wpłacimy coś, tę resztę hajsu. No i co tu jeszcze wam powiedzieć ciekawego? No, 3,40 praktycznie już poziom. Zaraz sobie zrobimy. A ja jeszcze na pocztę nie wchodziłem. Co tam na poczcie się dzieje? No, a to postać jest, a nie poczta. Lochy, damy goldy wpłacać. Odcinek Shakesa, no to gildia. Tutaj walki, Jezus, ile tu miałem porażek, ale w większości mi się zdaje, że miałem wygranych. Gracze, no i jestem na pozycji 2000. No, tam prawie 3000 pozycji jestem, spadam non stop. Nie wiem, ludzie mnie atakują, ale chyba nie wiem, czy mnie atakują, ale chyba atakują. Tutaj sobie damy karczmę. Przyjmuj lochy. No, tak widzicie, 10 tutaj mam, 8, 4, portal zamknięty jeszcze. To by było na tyle. Do następnego odcinka. Cześć!